Kochani, pozwólcie, że w intencji świętej pamięci księdza Stanisława i naszej łagiewnickiej wspólnoty salwatorianów wyrażę moje słowa wdzięczności. Chciałbym zacząć od Lachowic. W tych kilkunastu latach naszego wspólnego mieszkania, życia i działania tutaj w Łagiewnikach słyszeliśmy często o Nowej Hucie, o Puławach, o innych miejscach, gdzie był ksiądz Stanisław świętej pamięci, ale nigdy nie tak wiele jak o was, jak o Lachowicach. On was po prostu pokochał. I choć nie znam was, to bardzo dużo dobrego o was wiem. Bardzo często opowiadał o konkretnych osobach, kto co zrobił dla Kościoła, dla Lachowic. I bardzo dziękuję księdzu proboszczowi, że dzisiaj tu jesteście. Dziękuję księdzu Władysławowi, bratu księdza Stanisława. Kilka razy byłem w Lachowicach, jak jeszcze byliście tam razem. Później wiele razy rozmawiałem z nim przy różnych okazjach. Księże Władysławie, choć jesteś młodszy, to byłeś dla niego starszym bratem. Bardzo liczył się z tym, co mówiłeś, co myślałeś, przynajmniej tak mówił nam. I dziękuję Ci za Twoją opiekę nad nim, za wszystkie lata, kiedy byliście razem w Lachowicach. Kiedy przyszedł na emeryturę, trudno to tak powiedzieć, że to była emerytura, kiedy przeprowadził się do Łagiewnik, to swoje miejsce działania znalazł tu, w tej bazylice Bożego Miłosierdzia, w Sanktuarium Bożego Miłosierdzia. Księże Kustoszu, bardzo dziękuję, że przyjęliście go, że nadaliście sens jego życiu, bo te konfesjonały tu wkoło to był sens jego życia ostatnich lat. Cała ta wasza wspólnota była jego wspólnotą.
Bo ksiądz Stanisław świętej pamięci miał tu w Łagiewnikach dwie wspólnoty. Naszą, salwatoriańską, i waszą, Bazyliki Miłosierdzia Bożego. Był między nami takim mostem. Jak coś chcieliśmy wiedzieć, to on nam pomagał. Bóg zapłać za to, że przyjęliście go. Bardzo, bardzo z całego serca dziękuję księdzu biskupowi Janowi za przewodniczenie dzisiaj. Trochę żartobliwie powiem, że wiele razy, kiedy ksiądz Stanisław wracał z bazyliki, to mówił: dzisiaj znowu mnie pomylili z biskupem Janem. Jesteśmy podobni. Mówił to z taką dumą, bo wiem, jak bardzo cię szanował. Wiem, jak wiele twoje słowo i twój gest dla niego znaczyły. Dlatego tym bardziej dziękuję za twoją przyjaźń dla naszej wspólnoty, dla księdza Stanisława i że dziś poprowadziłeś te uroczystości i prowadzisz je. No tak było, że księdzu Stanisławowi nigdy nie było mało. Nawet ta praca tu w Bazylice Miłosierdzia Bożego, choć niemal każdego dnia po kilka godzin spowiadał, była za mało. Dlatego szybko znalazł jeszcze miejsce w Kaszowie, w Liszkach, gdzie czekał, aż zadzwonicie i powiecie: jesteś potrzebny. Dlatego dziękuję księżom proboszczom, wszystkim parafianom, że jesteście tu dzisiaj, bo wy też byliście bardzo ważną częścią jego życia w ostatnich latach. To bycie tu dzielił między nas, Bazylikę Miłosierdzia, a w pierwszy czwartek, piątek i w niedzielę między was. Dlatego dziękuję wam, dziękuję księżom proboszczom. Dziękuję wszystkim księżom diecezjalnym, bo ksiądz Stanisław, choć formalnie i rzeczywiście zawsze był salwatorianinem, to był też w waszej wspólnocie. I wielu z was Może nie znam, może nasza wspólnota nie zna, ale o wielu z was słyszeliśmy, bo on pielęgnował każdą znajomość, którą przez te lata pracy na diecezjalnych parafiach zawiązał. Że to była żywa znajomość, że to był dobry człowiek, którego cenicie, to świadczy o tym, jak wielu was tu dzisiaj jest. Drodzy księża, Bóg zapłać. Na koniec, ale mniej gorąco, chciałbym podziękować mojej wspólnocie zakonnej, nam wszystkim salwatorianom. Tak, ksiądz Stanisław większość swojego życia spędził pracując poza naszymi parafiami, ale nigdy, nigdy nie był poza naszą wspólnotą. Nawet jak pracował gdzie indziej, to w poniedziałek i wtorek był zawsze w klasztorze. Miał dzień wolny, więc co robił? Jechał do klasztoru. Za każdym razem, kiedy byłem w Krakowie i jeszcze w czasach, kiedy nasz klasztor był na ulicy Łobzowskiej, ale też i później, przeżywałem to, jak on się cieszył tym, że jest. Tak, ksiądz Stanisław był salwatorianinem i to, że dzisiaj tak licznie żeśmy się tutaj spotkali, by go pożegnać, daje temu dowód. Księże Stanisławie, Bóg Ci zapłać za każdą chwilę spędzoną razem. Bóg Ci zapłać za Twój przykład gorliwości kapłańskiej. Kilku przełożonych było w ostatnim latach w tej wspólnocie i zawsze ich słuchałeś, z jednym wyjątkiem. Każdy z nas mógł Ci mówić: spowolnij, mniej pracuj. Ty powiedziałeś dobrze i robiłeś po swojemu. Szedłeś, bo mówiłeś, tam mnie potrzebują. Ta gorliwość, o której wspomniał w swoim liście ksiądz kardynał, jest dla nas prawdziwym wzorem. Za to Ci dziękuję, za Twoje życie zakonne, za Twoje bycie współbratem, za Twoje świadectwo kapłańskiego życia. Odpoczywaj w pokoju.